Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję zasilacza SilentiumPC. Jest to Supremo L dwa, moc pięćset pięćdziesiąt watów, certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, czyli sprawność w okolicach dziewięćdziesiąt jeden procent, pięć lat gwarancji, czyli dwa plus trzy, dwa standardowo, trzy lata po zarejestrowaniu produktu, pojedyncza linia dwunastowoltowa, pięć zabezpieczeń, dwa złącza P C I Express, za chwilkę zobaczymy sobie, jakie dokładnie są końcówki, tajwańskie kondensatory oraz przetwornica D C D C. Zerknijmy sobie jeszcze na tył opakowania, tutaj kilka informacji technicznych, między innymi wymiary zasilacza osiemdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt na sto sześćdziesiąt milimetrów, gdzie sto sześćdziesiąt milimetrów to długość zasilacza. Rozkład linii wygląda następująco, linia dwunastowoltowa, na niej czterdzieści cztery ampery i jej obciążalność to pięćset dwadzieścia osiem watów. Na linii trzy i trzy wolta mamy dwadzieścia cztery ampery, na linii pięć woltów piętnaście, a łączna obciążalność tych dwóch linii to sto watów. I jeszcze zabezpieczenia zasilacza nadnapięciowe, przeciwzwarciowe, przeciwprzeciążeniowe, przed prądami udarowymi, jak i również przed zbyt niskim napięciem. W pudełku z zasilaczem znajdziemy między innymi kilka opasek samozaciskowych, również śrubki koloru czarnego do przykręcenia zasilacza w obudowie, jak i oczywiście kabel zasilający. Długość zasilacza szesnaście centymetrów, czyli standardowa. Na boku znajdziemy drukowane logo SilentiumPC, jak również nazwę własną zasilacza Supremo L dwa. L dwa oznacza wersję niemodularną, co zresztą widać. Z drugiej strony to samo, natomiast napis jest do góry nogami, ponieważ możemy instalować zasilacz w obudowie wentylatorem do góry i wtedy to logo będzie pozycjonowane prawidłowo. Z tyłu standard, czyli otwory wentylacyjne, włącznik, wyłącznik, jak również wejście na kabel zasilający. Zerkniemy sobie teraz na grilla. Jak widać, został on przeprojektowany, naprawdę bardzo fajnie wygląda, przynajmniej mi się podoba. Wentylator sto dwadzieścia milimetrów, który odpowiada za chłodzenie komponentów wewnątrz zasilacza. Teraz zerkniemy sobie na kable dołączone do zasilacza. Oploty w miarę przyzwoite, dość gęste. Pierwszy kabel, który wpadł mi w ręce, dwa razy Molex i raz floppy. Drugi kabel zasilający płytę główną, czyli dwadzieścia cztery pin z rozłączoną końcówką dwadzieścia plus cztery. Naprawdę nie wiem, dlaczego cały czas producenci robią te końcówki rozłączane, może ktoś z Was mi powie. Kolejny kabel P C I Express, na nim dwie końcówki, dwa razy osiem pin, czyli sześć plus dwa dokładnie. Możemy zasilić jedną mocną kartę graficzną. Kabelek z końcówkami SATA, trzy końcówki na tym kablu, proste jak widać. Natomiast sprawdźmy sobie, jak wygląda sprawa z kablami. Są dość elastyczne, także nie będzie problemu z ułożeniem ich w obudowie. Kolejny kabel Z końcówkami SATA, również trzy sztuki, również proste, czyli dokładnie tak samo wygląda. I w końcu kabel E P S zasilający procesor z końcóweczką ośmiopinową rozłączaną, czyli cztery plus cztery. I pierwszy test na obciążeniu dwudziestoprocentowym. Zerkniemy sobie na napięcia trzy trzydzieści siedem, pięć zero sześć, dwanaście czternaście. Sprawność w okolicach osiemdziesiąt osiem procent. Obroty wentylatora w zasilaczu w granicach siedemset sześćdziesiąt jeden, a głośność troszeczkę powyżej trzydziestu czterech decybeli. I kolejny test na obciążeniu pięćdziesięcioprocentowym, napięcia trzy trzydzieści trzy, pięć zero trzy, dwanaście zero dziewięć, sprawność w granicach dziewięćdziesiąt jeden procent, a obroty wentylatora bez zmian, czyli około siedemset sześćdziesiąt na minutę. I test na obciążeniu stuprocentowym, napięcia trzy dwadzieścia pięć, cztery dziewięćdziesiąt sześć, dwanaście zero, sprawność w okolicy osiemdziesiąt osiem procent, a obroty wentylatora tysiąc dwieście dwadzieścia pięć na minutę. I pierwszy test uzupełniający, crossload na linii dwunastowoltowej, napięcia jak widać idealne, trzy trzydzieści cztery, pięć zero cztery, dwanaście zero, a sprawność w okolicy osiemdziesiąt dziewięć i pół procent. I drugi test uzupełniający, crossload tym razem na linii trzy i trzy i pięć wolta, napięcia bez kompletnie żadnych zastrzeżeń, trzy dwadzieścia cztery, cztery dziewięćdziesiąt sześć, dwanaście trzynaście, a sprawność zasilacza w okolicach osiemdziesiąt pięć procent. Czas na kilka słów podsumowania. Zasilacz elektrycznie wypada naprawdę dobrze. Do czego się jedynie doczepię, to regulacja napięć na linii trzy i trzy wolta powyżej trzech procent, natomiast co do linii pięć i dwanaście woltów nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń. Bardzo niskie tętnienia, czyli szumy napięć poniżej dwudziestu miliwoltów na każdej z linii. Również podczas testów crossload, czy to na linii dwanaście woltów, czy trzy i trzy i pięć wolta, zasilacz wręcz idealnie trzyma napięcia, nie ma kompletnie z tym żadnych problemów, ale to zasługa oczywiście przetwornicy D C D C. Sprawność na zakładanym poziomie oczywiście przez certyfikat osiemdziesiąt plus Gold. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, tutaj mamy wentylator z łożyskiem kulkowym, także delikatnie może go słychać być z niewielkiej odległości, natomiast ogólnie pozytywnie jestem zaskoczony, bo wentylator nawet pod pełnym obciążeniem nie rozkręcał się na wysokie obroty, maksymalnie tysiąc dwieście, także pozostałe elementy komputera z pewnością zagłuszą pracę zasilacza.
Zerknijcie teraz na kilka fotek samego wnętrza. Już na pierwszym, na samym wejściu mamy pierwszą fazę filtrowania, mianowicie dwa kondensatory typu Y, jeden typu X. Na pierwotnej stronie mamy główny kondensator Tipo, może on pracować z temperaturą do stu pięciu stopni Celsjusza i posiada on pojemność dwieście siedemdziesiąt mikrofaradów. Na stronie wtórnej znajdziemy kilka kondensatorów od Nippona, dokładnie K Z T, kilka japońskich polimerowych, a reszta również są to kondensatory Tipo. Oczywiście przetwornica D C D C, o czym mówiłem wcześniej, to ma ogromny wpływ właśnie na regulację napięć. Co do okablowania, tutaj do większości zastosowań Wam wystarczą końcówki bez najmniejszego problemu. Szkoda, że nie mamy czarnych przewodów, ale z drugiej strony w tej cenie nie oczekujemy cudów. Zasilacz kosztuje, znaczy ma kosztować na półce sklepowej około dwieście siedemdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt złotych, czyli pięćset pięćdziesiąt watów, certyfikat osiemdziesiąt plus Gold. Naprawdę kompletnie nie mam pod tym kątem żadnych uwag. Dlatego też przyznaję dwa znaczki, rekomendacje i opłacalność. Linka do zasilacza jak zwykle znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Jak zwykle poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał i zachęcam również do pozostawienia komentarza. Także ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.